Taką osobą właśnie była cygańska literatka Papusza i dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby wyjść poza teren naszego parku, poza mury naszego obiektu i pojechać takim kulturalnym taborem w nasz mały żagański świat.
Szanowni mieszkańcy osiedla na Górce, nasz kulturalny tabor już w tą niedzielę, 2 sierpnia, przyjedzie do Was i rozbije swoje cygańskie koczowiska. Ich tajemnicze nazwy kryją sobie mnóstwo propozycji i atrakcji dla Was. A w programie między innymi
Przepiękna legenda stworzona wspólnie z parafią Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny na Górce. Plastyczna luminista.
Fotostanka, zrobimy kolorowe maski i wspólne zdjęcia oraz spotkamy się z zielarką.
Czytelnia na walizkach, gdzie pod chmurką, na leżaczkach będziemy mogli poczytać ciekawe publikacje oraz dowiedzieć się coś o papuszy.
Skoczna Wiolka, zajęcia ruchowe, rodzinne, wspólnie mile spędzimy czas.
W naszym taborze nie zabraknie również koni, które będą dla Was modelami do Waszych rysunków, które wezmą udział w konkursie plastycznym. Dla młodzieży mamy również konkurs na najpiękniejsze zdjęcia z naszego niedzielnego
W niedzielę do Żagania zawitał cygański tabor. Zatrzymał się przy skwerze obok szkoły numer 7. Przez cały miesiąc co weekend koczowiska z mnóstwem atrakcji dla dzieci będą rozbijane w różnych miejscach miasta. Zaplanowano m.in. spotkania z poezją romskiej poetki Papuszy, która również mieszkała w Żaganiu. Są zajęcia plastyczne, w tym wykonywanie chust cygańskich, czytelnia na leżakach, konkursy, scena dla chętnych i inne atrakcje.
Tym wozem przyjechaliście?
Tym wozem przyjechaliśmy, Cygańskim wozem przyjechaliśmy tutaj właśnie, aby rozświetlić tą imprezę.
Cygańskim? Z rodziną?
Tak, tutaj z siostrą, właśnie z siostrą i jej dziećmi.
Kolejny raz tabor rozbije się w najbliższą niedzielę pod szkołą numer 3, potem pod czwórką, a z końcem sierpnia na Podzamczu, gdzie odbędzie się również koncert cygańskiego zespołu.
Pomysł zrodził się z historii naszego miasta, gdzie mieszkała Papusza, czyli Bronisława Weiss. Poetka akurat w tych latach, kiedy mieszkała w Żaganiu, miała taki najbardziej płodny swój okres swojej twórczości i będziemy mieli akurat okazję tutaj na naszym taborze, gdzie będzie czytelnia na walizkach, poczytać jej twórczość. Nasz kulturalny tabor przyjedzie, rozbije swoje koczowiska, które noszą takie tajemnicze nazwy. Aiszy teatralna, czytelnia na walizkach, luminista plastyczna, wizyta u zielarki, skoczna wiolka, muzyczna Samira, roztańczona Fifika. Są to nazwy zaczerpnięte z damskich imion romskich.
Daleko stąd marzenia są. Jeśli łódź moją pchał, będzie wiatr i mnie wesprze. Zgadzam dłoń, zdołam znaleźć wcale nie tak daleko stąd.
Zabrałaś serce me, a ty cyganko, na zmysłach moich grasz. Skąd te zielone oczy masz?
Jak przystało na tabor, słyszymy muzykę cygańską, Romów. Witamy serdecznie.
Jeszcze raz gorące brawa dla taboru kulturalnego.
Będą tutaj z nami.
Przyjechaliśmy do Was o 11 kulturalnym taborem przez całe miasto, jadąc z sobą, niosąc cygańską i kulturalną przede wszystkim nutą.